Ale że zatopić Titanica? Dobra. Mi nie trzeba dwa razy tłumaczyć. Sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Co prawda jest za zimno na basen, więc sprawdźmy sobie najpierw w wannie. No, o ile ten bydlak się zmieści, sprawdźmy to. Czy to zakrawa o znęcanie się nad klockami Lego? Bo mi się wydaje, że trochę tak. Tyle wody, tyle pieniędzy. Dobra, sprawdźmy to. <laughs> No, tak mieści się na styk, mogłabym powiedzieć. Zaczynam! Płyń, malutki, płyń. Ups. Nierównomiernie nam się ta woda tutaj wlała. Sprawdźmy na drugą stronę. <laughs> Nie no, takie zatapianie jest bez sensu, ale proszę, trochę działa. Mamy też pierwsze szkody, brawo. Titanic sam waży 10 kilo, ile będzie ważył razem z wodą? Boże, przecież to mi się złamie, to mi się złamie, to mi się złamie!
20 kilo!
Ratuj się kto może, Titanic nie pomoże. Bardzo satysfakcjonujące. Fajnie, teraz ciekawe, kiedy on wyschnie, bo na półkę go nie postawię. Co ja z wami mam?